Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony PiRadiusz i rozpoczynamy kolejny odcinek Metro dwa tysiące trzydzieści trzy wersja Redux. E, no tak, po ostatnim odcinku ja teraz e, może w sumie nie będę szarżował za bardzo do przodu, będę się starał iść powoli i, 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 i postaram się, żeby było mniej, e, mniej wpadek, mniej porażek i tak dalej, i tak dalej. No ale nieważne, w sumie nie było tak źle, jakoś tam przeszliśmy. E, muszę sprawdzić, wiecie co, muszę sprawdzić, jak tam nasza... Nie maska, nie, nie, zakładaj maskę. Hmm, chciałem sprawdzić, jak tam nasza latarka. Okej, standardowo. Dobra, przyjrzyjmy się jeszcze temu, co my tutaj mamy, bo pisaliście mi o nożach. Oczywiście ja tutaj mam pełno nożów tak naprawdę. Nożów, Boże, noży. Yy, cały ekwipunek tak naprawdę mam zapełniony, tylko tyle, że nie używam tych noży ze względu na to, że e, po prostu bliżej mi tak naprawdę ręką do broni, do spustu. Dobra, co się tam dalej dzieje? To w ogóle jest stacja czar- czarna. Dobrze, chciałem powiedzieć, że stacja czarnych. Nie, nie, nie. To jest czarna i na niej osiedlili się faszyści, źli i niedobrzy. Eee... I pająki. Tak, pająki też. Tutaj mamy jakąś wymyślną zasadzkę i jak się na nią nadziejemy... Dobra, nie bardzo wiem, jak ją... Da się ją jakoś ominąć specjalnie, czy też nie? Wiecie co, robi się tutaj dosyć ciemno. Okej, tutaj mamy kolejną pułapkę z... Uuu, z bombą. Dobra, rozbrajamy to. Artem. Artem Saper. I najwyraźniej całkiem niezły. I... No i co? Idziemy dalej. Nic tu więcej nie widzę, żadnego zagrożenia. Przynajmniej na razie. Grzybki. No, grzybki nie są zagrożeniem generalnie. O ile się ich nie zje. Dobra, co my tam dalej mamy? Prawdę mówiąc, dawno nie grałem. Dawno nie grałem. Te odcinki, które wrzuciłem ostatnio, to były właśnie stare, dosyć stare odcinki, chyba sprzed dwóch tygodni bodajże. Także możliwe, że trochę wyszedłem z wprawy, a jeżeli tak, to... to będzie źle. To będzie bardzo źle. Okej. To na pewno nie jest ktoś w toalecie. Spadajcie. Aha, tym razem nie popełnię tego błędu. Palec ze spustu. O, właśnie tak. Dobra. Co to jest? Bezpieczniki i włączniki. Eee... Wow. Dobra. Was też. Sio, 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 sio. Jezu, jakie to jest obrzydliwe.
Okej, one z niego nie zajdą. Nie wiem, czy was też obrzydzają te robale? Hmm, objadły go do czysta. Co on tutaj ma? Jakiś pistolecik. Ech, ale takie piekadełko to sobie z nim może. A właściwie już nie może. Dobra, zobaczmy, co kryją te korytarze. Eee, wiecie co? Ja może zrobię to tak. Nie wiem, czy jest to bezpieczne, czy nie. Krew. Dobra, to już nie jest bezpieczne. Następny. Dawaj dziennik. Nowa notatka. Wpis. Metro zabija wiarę w cuda, ale w zamian uczy obywać się bez nadziei. Coś za coś. Mimo to bez powołania się na cud nie umiem wyjaśnić, jak udało mi się odnaleźć drogę wśród labiryntu ciemnej, wypełnionej tłumem nazistów. No to fakt, to był cud i trochę mojej głupoty. Ale widzicie, no pomogła ta głupota trochę. Zupełnie jakby mnie ktoś prowadził. Czy to moja głupia nadzieja, która nie chce zdechnąć, a może tak chciał los? Nie, Artem, tak chciałem ja. Twój pan i władca, o którym sobie nie zdajesz pojęcia. O którym nie masz pojęcia. Dobra. Yy, wiecie co, spróbujemy, spróbujemy. Niech będzie. Zobaczymy, co się stanie po włączeniu. Dobra. Możemy ściągnąć? Wiecie co, już teraz nie wiem, czy ja te z, czy ja światło tutaj pogasiłem, czy ja je zapaliłem. Nie, chyba zapaliliśmy, co? Tam trochę jaśniej się zrobiło. Dobra. Okej, czy my będziemy mieli tutaj dylemat, w którą stronę iść? Chyba nie, chyba nie, bo zapalniczka nam pokazywała. Mamy iść w tamtą stronę. Ale zanim tam pójdziemy... Dobra, tutaj nic. Okej. Czyli nie mamy takiego dużego wyboru. Strasznie lepkie te pajęczyny. Gincie. E, czy te beczki wybuchają? Mam nadzieję, że nie, bo to będzie...
Kolejna moja porażka. Dobra, wiecie co, zgaszę ten ogień tak dla bezpieczeństwa. Ile nam zostało? Mm. Dobra, jeszcze trochę. Nie, nie jest tak źle. Co to było? Okej. Zresztą zobaczcie, co to jest? To są korzenie? To, co tutaj rośnie? Tak to wygląda, jakby to korzenie były, ale zakładam, że to nie są już zwykłe rośliny. Może kiedyś były, ale... Ale teraz już raczej nie są. Ech, więc znowu te paskudztwa. Ile ich tutaj jest? Dobra, patrzymy, gdzie mamy iść. Tam, do przejścia. Okej. Dobra, tępimy wszystko. Yeah. Fu, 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 fu. Idźcie ode mnie. Dobra, gość nie miał nic, co moglibyśmy wziąć od niego. Szkoda, szkoda. Jakoś dziwnie tutaj się czuję, wiecie? Coś, coś mi tutaj nie daje spokoju tak naprawdę. Ale jeszcze nie wiem co. Zakładam, że to wynikało... Czy się w coś znowu wpakowałem? Tak, oczywiście. Zakładam, że to ten... E... jęk, który słyszeliśmy wcześniej. Drezyna.
Артем, братишка, ты это сделал! Залезай сюда и передохни.
Dobra. Okej, jesteśmy. Uff, witaj, stary. Dobra, tam wszystko już zebrane? Nic tam więcej nie ma? Eee, jednak coś jest, jednak coś jest, ale to i tak nie dla nas, bo my już mamy pełny ekwipunek. Dobra. Idziemy, idziemy. Nie wiem, naprawdę, jakoś tak nieswojo się tutaj czuję. Nie podoba mi się to. Ale spokojnie, pewnie zaraz się dowiemy, co to jest, o co tutaj chodzi.
Скоро мы будем в полисе.
Bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie to cieszy.
Это не просто мутанты, поверь мне. Это что-то новое, что-то страшное.
A o czym ty mówisz teraz?
E, gdzie ja jestem? To kolejna wizja. Mhm. Muszę przyznać, że całkiem ładna. I rozumiem, że mamy znowu iść do światła. Aha.
Даже если отец и мать ненавидят и бьют чадо свое, чадо любит их и старается понять.
Czy coś za mną idzie?
Мы любим вас и хотим помочь.
Aha. A mogę otworzyć? Halo?
Что он делает?
O nie, o nie, nie, nie. O nie. Czym? Dobra, to był dziwny epizod.
Страшная вещь, да? Но на самом деле она не злее, ну, скажем, огня. Все зависит от твоего взгляда. Всегда старайся лучше разобраться в ситуации, прежде чем делать выводы. Теперь пойдем.
Hmm.
Тут небезопасно.
Dosyć to enigmatyczne było. Nie bardzo wiem, o co w tym chodziło.
Трудно описать, что я чувствовал в тот миг. Я падал с ног от усталости и в то же время не мог сдержать улыбки.
Polis!
Я справился.
Moi drodzy, docieramy do Polis, do stolicy metra.
Я доставил послание Хантера в Polis. И теперь судьба моей станции была в руках куда более сильных, чем мои собственные. Я выполнил свою миссию.
Okej. Jest nadzieja, Artem, jest nadzieja. Tak, może kogoś uda nam się powiadomić i sprowadzić pomoc dla naszej stacji. Zobaczmy. Zobaczmy, co z tego wyniknie. Ja sobie tylko tutaj
Глуши мотор! Не двигаться!
zasłonię okno.
Ми фашистен, приехать захватить ваш станция.
Bardzo śmieszne. Chłe, chłe, chłe.
Тут нет. Он бы твоего юмора не понял. А это кто с тобой? Парнишка с северных границ. Веду его с черной. Ну ладно, проезжайте.
Okej. Eee, jedziesz? Jedziesz. Cześć, chłopaki. Wyglądacie jak e, Sam Fisher ze Splinter Cella. Chociaż on miał trzy oczka. Niczym taki pająk. Moi drodzy, oto Polis. A przynajmniej jakiś przedsionek do stacji. Polis. Kurczę, naprawdę, jeżeli, e, jeżeli w Moskwie tak wyglądają te stacje, to naprawdę jestem pełen podziwu, jak oni to budowali. Eee, znaczy, na pewno wyglądają o wiele lepiej.
Ладно, пошли.
Dobra, prowadź. Prowadź, musimy zadbać o to, żeby ktoś nam pomógł. Hmm.
Так, ну ты задолбал так на меня пялиться.
Przynajmniej mają wychodek.
Превратись в молекулу и исчезни.
Dobra. Ogarnijmy się w sytuacji, bo jeszcze nie do końca rozumiem, co tutaj się dzieje, ale myślę, że zaraz się dowiemy.
Добро пожаловать в Полис, капитан Краснов. Вы к нам издалека, да, молодой человек? Откуда именно?
Он с ВДНХ.
Z Wognu.
Что же он сам говорить не может?
Слушай, капитан, парень впервые в полисе. Тебе лучше не знать, через что он прошел, чтобы донести послание Хантера Мельнику.
O tak, o tak, zgadza się, dzięki.
Так что давай без этой твоей фигни.
Ладно, ладно, переодевайся. Вот одежда. Вы можете оставить свою амуницию тут, ничего с ней не случится.
Okej, no skoro tak mówisz, wierzę ci.
Ты передохни пока, Артем, а я разыщу Мельника. Надеюсь, он не на задании.
Да, Ульман, и не забудь поскрести себе спинку в химическом душе. Нужно деактивироваться.
Да не забуду, не забуду.
Okej.
Забудешь с тобой, как же.
Dobra, co my tutaj możemy zrobić?
А то смотри, двухголовые детишки родятся. <laughs> Идиот.
Okej, ciepłe przywitanie. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Może dzień dobry, w sumie nie wiem jaka jest pora. Co pan robi? Eee... Dobra, nie rozumiem, czym pan się zajmuje, ale niech pan to robi dalej.
Я в туалет хочу.
Раньше надо было, а пока подождешь.
No dobra.
Ну, папа.
Никаких «ну».
Chyba czekają na jakąś odprawę albo coś, nie wiem, nie mam pojęcia. Yy, czy potrzebuję amunicji? W gruncie rzeczy to, to nie.
Явно подползают все ближе.
Tutaj mamy wszystko, co mogliśmy mieć.
Разносит цель в клочья.
Jeżeli chodzi o... A właśnie, możemy sobie
Вот это возьмите,
Товарищ полковник, докладываю.
wziąć trochę więcej...
пригодится. Бери, бери.
A dobra, to już sobie pełny zestaw kupimy filtrów, żebyśmy nie musieli się tym martwić. Noże mamy, jeżeli chodzi o amunicję, no cóż, amunicję też w sumie mamy. Możemy sprzedać bełty, bo i tak nie mamy żadnej, a, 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 żadnej kuszy. Mam nadzieję, że robię dobrze. Mam nadzieję, że nie będę tego potem żałował. No ale cóż, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, to chyba wszystko, co? Mm, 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 mm. Może, może to nie byłby taki głupi pomysł, żeby sprzedać część tych... O, trochę za dużo sprzedałem, ale dobra. Yy, może dzięki temu, wiecie co, będziemy mogli sobie kupić... Nie.
Попозже еще завезут.
Okej, myślałem, że zrobimy trochę miejsca sprzedając te pociski, ale jednak nie. No dobra.
Yy, czy coś jeszcze, jeżeli chodzi o nasze bronie? Chyba nie. Dobra.
Артем? Я Мельник.
Halo?
Рассказывай.
Młynarz! Witaj, młynarzu.
Сюда.
Налетай, разбирай.
No proszę. Akcja sama nas znalazła. Myślałem, że długo będziemy błądzić po, po ulicach, właściwie po korytarzach tej stacji. O, dobra, co tam masz? Ja też się napiję takiego pysznego wywaru, pysznej herbatki z grzybków.
Все ясно. Спасибо, что сумел дойти. Это почти подвиг. Я созову срочное собрание.
W sumie nie tak sobie ciebie wyobrażałem, no ale niech będzie.
Тебя пригласят на него тоже, и ты им все расскажешь. Все члены Совета, пожалуйста, соберитесь в зале заседаний. Повторяю, всем членам Совета просьба собраться в зале заседаний.
Ciekawe, co cię tak drapnęło. Hmm.
Проводи парня в зал заседаний.
To je... Uuu, już widzę, że będzie ciekawie, że będzie bardzo, bardzo,
Не, ну вот на кой ты так накидался, брателло?
bardzo widowiskowa ta sala. No proszę.
За тебя!
Вот оно тебе надо. Нехрен делать чисто.
O kurczę.
Вечно ты так нажрешься, а мне тащить тебя в пора.
Nawet mają system własnych łodzi.
Делать мне.
Co to jest, ludzie? Gdzie ja jestem? A tu jest sala.
А у нас вот
Ale ja chciałem jeszcze tutaj sobie zobaczyć, co i jak mogę.
в общем, накатили мы с пацанами.
Хорош домогаться!
Нормально так накатили, только жрачка.
Nawet własne laboratorium macie.
Сюда нельзя.
Сейчас и тетя Надя нас
Зона особой опасности.
A co tam leży? A, dobra, na sali zapewne.
Короче, меня набухали.
Ich najwięcej jest w metrze, przynajmniej do tej pory.
Тю, так это разве набухались?
Dobra, chyba nie mamy wielkiego wyboru, wiecie? Albo, albo tutaj postoimy i posłuchamy rozmów, albo pójdziemy do nara- na, na radę.
Завсегда. И вообще, чё мне? А он чё, мешал?
Zresztą chyba wszyscy już czekają, więc nie pozwólmy im, nie pozwólmy im czekać na siebie tak długo. Bo ludzie, trochę nam zeszło na tej naradzie.
Невероятно. Артем, не верю, что Совет отказался помочь твоей станции. Мне просто стыдно за их трусость.
Hmm.
Но Полис еще не все метро.
No.
Есть и другие люди, которые встанут на защиту метро от черных.
Mi też w to ciężko uwierzyć.
Слушай меня внимательно. Охотники обнаружили сохранившиеся ракетные базы в Московской области. Может, нам удастся привести одну из них в порядок и нанести удар по логову черных. Мои разведчики обнаружили нечто похожее недалеко от ВДНХ.
Mhm.
Беда в том, что запустить ракеты можно только из командного центра, который находится где-то в Т шесть. Но где, мы не знаем.
Но мы хотя бы знаем, где искать информацию об этом.
Biblioteka. Wygląda na to, że tam się udamy. Zaraz. A przynajmniej w niedługiej przyszło- niedalekiej przyszłości.
Прямо над полисом, на поверхности, находится гигантская библиотека. Это очень опасное место, но в ней есть тайный военный архив. Нам нужно туда попасть.
O tak.
Ты поднимешься прямо отсюда.
O tak.
Я пойду вперед.
W książce w bibliotece się działo sporo, sporo.
Доберись до входа в библиотеку, я буду ждать тебя там.
Okej.
Да, и вот еще. Возвращаться мы будем не сюда, а сразу на базу Спарты. Мои люди встретят нас там.
Dobra. Tam widziałem kątem oka e, dziennik. Dziękuję. E, zobaczmy, co my tutaj mamy ciekawego. Odrzucono. Rada nie chciała nawet marnować czasu na wysłuchanie nas. Gdy z oporami zgodzili się w końcu na to, ograniczyli się do przybicia pieczątki odrzucono na rozpaczliwej prośbie Wognu o pomoc. I odrzucono w ten sposób nie tylko moją prośbę. Składał ją ze mną Miller, dowódca stalkerów. Myślałem, że to koniec. Gdyby nie Miller i jego ludzie stalkerzy, nie bez powodu zwani są zakonem. Tworzą prawdziwy zakon rycerski, państwo w państwie, braterstwo ludzi związanych przysięgami, które cenią ponad własne życie. Stalkerzy poprzysięgli chronić mieszkańców metra przed każdym zagrożeniem, bez względu na to, jaką zamieszkują stację i w co wierzą. No tak, no tak, całkiem, całkiem bohatersko z ich strony.
Двинули.
O co trudno w czasach i w metrze. Dobra. Czyli co, mam sam tak wyruszyć, tak po prostu? Okej. Eee, hmm. Wiecie co, mam pewne obawy przed tym, bo myślę, że długa droga nas czeka do biblioteki.